Odczytajmy na początek ze wzoru tej funkcji miejsce przecięcia wykresu funkcji z osią y. Pamiętamy, że za to miejsce odpowiada współczynnik b funkcji liniowej. Ten współczynnik wynosi 6. Zatem punkt przecięcia tego wykresu z osią y, mogę zapisać o tak w ten sposób, ma współrzędną 0,6. I my chcemy zapisać w tym momencie wzór funkcji liniowej g, której, uwaga, wykres jest równoległy do osi x i dodatkowo wykres ten przecina oś y w tym punkcie, który sobie właśnie wyznaczyliśmy. Dobra, ma być równoległy do osi x. To jak będzie ten wykres wyglądał? Narysujmy sobie, tak mniej więcej. Rysunek pomocniczy jest zawsze fajny. O. Punkt przecięcia z osią y jest tutaj. Tu mamy liczbę 6. Wykres musi przechodzić przez tą liczbę i ma być równoległy do osi x. Czyli no inaczej nie może ten wykres wyglądać. Właśnie tak, będzie to wykres funkcji stałej. Na podstawie tego rysunku i tego punktu możemy już określić, że funkcja g od x będzie miała wzór g od x to się równa 6.